Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Cię do obejrzenia filmu o gadżetach kobiety. Będą to gadżety e, takie kosmetyczno-elektryczne, tak to nazwię, e, które ja używam, bez których życia sobie nie wyobrażam. Przejdźmy do tematu. Zacznijmy od tego, że dla mnie rzeczą, bez której sobie życia nie wyobrażam, jest lokówka. Jest to jedyna rzecz, której używam do włosów. E, raz na ruski rok prostuję włosy, częściej lubię je po prostu zakręcić. I to jest prezent e, od mojej mamy na jakąś tam Wigilię, tak. E, jest to lokówka z e, Rowenty, nie z Remingtona, wszystko z Remingtona i tak mi się od razu pierwsza myśl, pierwsza firma, która rzuca mi się na myśl, to Remington, ale to jest Rowenta. Jest Rowenta Style B i to był taki zestaw, tak pakowany w taki wielki worek i tu jest osiem końcówek. Mamy tutaj tą karbownicę, prostownicę, karbownica super, prostownica beznadziejna. Mamy tutaj takie o końcówki, na przykład taką do kręcenia loczków, na przykład prostą do kręcenia loczków i tą moją ulubioną, którą miałam w tej chwili nałożoną. Mogliście zobaczyć, jaki efekt daje ta lokówka w filmie o dodatkach na jesień. Tak, dodatkach na jesień. Tam mam włosy pokręcone właśnie taką lokóweczką płaską, cieniutką i płaską. Aż jestem w szoku, że takie malutkie urządzenie daje taki fajny efekt dużych loków. Przy sobie właśnie nie mam, ale jeszcze jest taka duża, duża lokówka nałożona tylko do takich zrobienia hollywoodzkich fal. Boże, jak ja gadam. Dobra, mniejsza z tym. To jest pierwsza rzecz, którą serdecznie Wam polecam. To jest lokówka z Rowenty. Tu będzie naprawdę miszmasz, jeden wielki miszmasz, ale chciałam Wam pogadać, pogadać o gadżetach, które serdecznie Wam po prostu polecam. Ja naprawdę sobie życia bez nich w tej chwili nie wyobrażam. Kolejną rzeczą jest ten rolon peeling taki do stóp, nie wiem w ogóle jak to nazwać. Ten z Scholla na pewno już doskonale wiecie, co to jest. To jest ta maszynka taka peelingująca stopy. U mnie niestety rolka wymaga już wymiany, ale powiem Wam szczerze, że stosuję ją od grudnia, bo to był też prezent. Stosuję ją od grudnia, czyli mamy hu, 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 kupę czasu. I z jakieś dwa tygodnie temu y, dopiero ta rolka stała się taka tępa i już mało działa. Dlatego muszę sobie po prostu wymienić tą roleczkę, ale fantastyczny. Uważam, że y, każda kobieta powinna mieć, tym bardziej na tą, ten okres teraz jesień, zima, to tak wiecie, mamy taki y, twardy ten naskórek na piętach. Cudownie wszystko usuwa, naprawdę fantastyczny. Wiele opinii i recenzji usłyszycie już o niej na YouTubie, dlatego się nie będę dużo rozwodziła, po prostu serdecznie polecam. Jest to mój cudowny gadżet. Kolejny gadżet, którego mogliście już zobaczyć w y, moich zakupach z Kauflandu i z Avonu, jest szczoteczka z Kauflandu do mycia twarzy. Tak jak powiedziałam, zainwestuję sobie na pewno kiedyś albo poproszę Mikołaja w prezencie o tą wersję elektryczną, bo fantastycznie, ja po prostu zmywam cały makijaż żelem do twarzy.
I przy użyciu tej szczoteczki jeszcze mam taki delikatny peeling zrobiony, no super ekstra, naprawdę twarz jest tak fajnie przygotowana do toniku, a później do kremu, super. I to chyba kosztowało z pięć złotych, więc w ogóle jak mi się tylko tak bardziej powygina niż teraz, zainwestuję w następną, aż może odłożę na tą elektryczną wersję tej szczoteczki. Kolejnym gadżetem już troszeczkę mniej beauty, ale muszę Wam to pokazać, bo też sobie życia bez tego nie wyobrażam, jest golarka do ubrań. Ja mam taką zwykłą, nawet tutaj sweterek dzisiaj goliłam. Zbiorniczek jest tutaj na te takie, wiecie, kulki. I ja bez tego sobie życia nie wyobrażam, dlatego że ja często robię zakupy w lumpach, a tam znajdując super sweterek, no przeważnie są one po prostu już tak zmechacone i to czyni cuda. Kosztowało to piętnaście złotych, przywiozła to mi znajoma mojej mamy z Poznania aż. Ale myślę, że u nas też takie są dostępne, ale właśnie na prąd, bo już miałam te takie nie na prąd i one tak mocno, tak fajnie nie żrą tych kulek i tych zmechaceń. Więc również gadżet po prostu, bez którego życia sobie nie wyobrażam. Kolejnym gadżetem jest, może już w ogóle nie powinnam tego pokazywać, bo to już jest taka norma i standard, ale może jeszcze ktoś nie wie, że to działa cuda. Zalotka do rzęs moja jest najzwyklejsza w kolorze zielonym, no przez przypadek zielonym zamawiałam ją na kosmetykach z Ameryki za chyba dwa dziewięćdziesiąt dziewięć czy cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no nie wiem, do pięciu złotych na pewno i dostałam zieloną. I ja uważam, że rzęsy podkreślone zalotką, oczywiście zapominam o tym z sześć razy w tygodniu, jeden raz w tygodniu przypomni mi się, że ją mam i wtedy oko mi się otwiera i myślę, kurczę, czego ty dziewczyno tego nie używasz codziennie? No fantastyczny, prosty gadżet, niedrogi i każda z nas powinna mieć w swojej torebce. Kolejnym gadżetem urodowo-wygodowym są wkładki takie niewidoczna żelowa osłona napięte. I napięte, właśnie. Chodzi mi o to, że to są takie wkładki żelowe, widzicie, ja mam akurat te z Scholla i to jest tutaj, tutaj jest nawet na obrazeczku, tu się daje do obcasa napięte. I chodzi o to, że mi nie bardzo służą te takie, które wkładacie sobie pod to podbicie stopy, żeby stopa się nie ślizgała, żeby się tak w bucie nie męczyła. Dla mnie się to za bardzo nie sprawdza, bo ja nigdy nie mam z tym problemu. Ale za to mam często problem zakładając szpilki, że obciera mnie właśnie ta strona pięty. Cudowne, bardzo wygodnie się je nosi, bardzo wygodnie się je użytkuje i to był chyba też koszt dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć z Rossmanna. I ja jej używam i używam i używam i są fantastyczne. Polecam. Kolejnym urodowym już gadżetem będą rzęsy, przepraszam, że Wam nie pokażę tutaj tej przezroczystej, przezroczystego opakowania, gdyż ja sobie tutaj klej wylewam do tych rzęs i już nic nie zobaczycie przez to, ale otworzę. Są to rzęsy z Ardell, jest to najlepsza firma kępek, jaką w życiu poznałam i w życiu jakie stosowałam. To są te najdłuższe. Ja już miałam najkrótsze, średnie i najdłuższe. Jak chcecie zrobić efekt wow i wszystkie po prostu wszędzie, całe, całe oko poobklejać tymi kępkami, to wystarczy mieć te średnie i najdłuższe. Wtedy doklejamy średnie od połowy oka i z dwie, trzy kępki najdłuższych w kąciku. Ale ja w tej chwili kupiłam tylko najdłuższe Średnio mi się skończyło i nie dokupiłam ich. Kupiłam tylko najdłuższe i z klejem Duo po prostu wygląda to cudownie, doklejone, wystarczy po dwie po prostu, tylko w kącikach oka, żeby zrobić takie kocie spojrzenie. Kiedyś może jak będziecie zainteresowane, jak jesteście zainteresowane, napiszcie mi o tym, wykonam Wam makijaż przy użyciu właśnie takich kępek. No fantastycznie moim zdaniem, to fantastycznie się sprawdzają i na każdą większą okazję je trzymam, na randki i tak dalej, na większe wyjścia. Super ekstra się to sprawdza i to jest koszt dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć również na kosmetykach z Ameryki. Nie wiem jak na innych stronach kosztują, bo tylko tam się zaopatruję w to. Kolejnym gadżetem, też moim niezbędnikiem, jest depilator. Depilator stary jak świat, Skill Appeal Eversoft Deluxe Brauna. Mój model wygląda tak. Jest to taki już bardzo stary model, bo naprawdę ja, to, yy, ja ten depilator dostałam od męża jakieś trzy cztery lata temu. Yy, również używam go na prąd, nie używam, yy, w tej wersji można oczywiście odłączyć i wcale yy, i na baterię go stosować, ale tak się super nie sprawdza, więc polecam Wam serdecznie, bo ja golę nogi raz na cztery tygodnie, latem szczególnie. Jesienią i zimą używam zwykłej maszynki, ale latem nie wyobrażam sobie innej metody depilacji niż to, bo dla mnie ten ból to jest taki podniecający ból, więc ja jestem, ja mam chyba próg odporności na ból wyższy, dlatego dla tych dziewczyn, które też taki próg odporności mają, polecam serdecznie. I ostatnim, tak, i ostatnim gadżetem urodowo-pielęgnacyjnym będzie bardzo niedroga rzecz. Założę, żeby Wam zademonstrować. Jest to zakup z Rossmanna, z firmy, żeby Was nie skłamać, For You, zaraz Wam pokażę, dobra, nie umiem tego przeczytać. Jest to taka rękawica. Rękawica jest wykonana z takiej, nawet nie wiem jak to określić. Słyszycie? I to jest rękawica, którą używam, kiedy zapomnę, kiedy zapomnę. Raz w tygodniu robię sobie po prostu ten peeling kawowy, o którym Wam mówiłam w tym filmie o lodówce, o pielęgnacji prosto z lodówki. Robię sobie peeling kawowy raz w tygodniu, ale codziennie staram się po prostu nalać sobie żel tutaj na tą rękawicę i pośladki i uda sobie tak wymasować tą rękawicą. Fantastyczna, naprawdę, ja już też ją kupę czasu używam. Nawet widać, bo już gdzieniegdzie jest zmechacona, może golarką ją potraktuję, ale chyba, ale chyba nie, bo nie wiem, czy nie zepsuję tego efektu właśnie tarcia. Jest super ekstra i to nie wiem, pięć, dziesięć, no nie pamiętam, ale na pewno nie dużo, bo ja nie wydaję dużo na y, rzeczy i to jest firma Otaka. Same sobie zobaczcie, bo ja tego nie umiem przeczytać. Y, For You Bounty, nie wiem, chyba. Dobra, mniejsza z tym. Moje gadżety urodowo-elektryczno, pielęgnacyjno, yy, nie wiem jakie, butowe, e, wykończone są, już Wam wszystkie je pokazałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Był troszeczkę inny niż zawsze. E, czekajcie na kolejne moje filmy. Cieszę się, że jesteście ze mną. Do zobaczenia. Pa, pa!